E, Dzień dobry, mamy taką sondę uliczną. Najbardziej wkurzające rzeczy na drodze, jakie się pani e, zdarzają.
Jest. E, proszę pana, nie mam dużo time, ale dobra. E, przyjechałam do Polska, e, siostrzeniec, tak? I proszę pana, tak, ja powiem panu e, tak, e, w- tutaj jest e, mało miejsca, bardzo mało miejsca. Ja, proszę pana, nie miałam za bardzo gdzie zaparkować. O samolocie nie wspomnę, też był problem. E, I proszę pana, e, ja tak, w Chicago jak jeżdżę, bo ja z Chicago jestem, e, jadę, ja sobie cruisuję, tak? Ja sobie cruisuję, jest spoko. A tutaj wszyscy są nerwowka, nerwowka jest po prostu straszna. I proszę pana, y, co jeszcze miałam powiedzieć, że nie ma gdzie zaparkować, to tak już mówiłam. Ja mam przecież takie duże jeepa, ja nie mam gdzie nim zaparkować. E, wszyscy trąbią, ja sobie jadę, oni trąbią. Na co oni tak trąbią? Przepraszam bardzo, e, przyjechałam z Chicago i ja po prostu chcę być e, keep calm, yeah? Okej. E, e, nie mam dużo time, goodbye. Aha, jeszcze powiedzi- powiedzieć musiałam, przy, przyjechałam tutaj do siostrzeniec, prawda? E, Dostałam od niego, proszę pana, y, kamerkę Xblitz y, i tutaj mam po prostu bardzo dużo dowoda, że na tych wszystkich głupkach. Bardzo dużo.